Do neutralności klimatycznej w ciągu 30 lat staje pod znakiem zapytania.
Reklama.
Kiedy robi się ciepło, czas na letni spacer pełen modnych nowości. Odwiedź bonprix.pl, a z kodem MODA otrzymasz 10% rabatu i bezpłatną dostawę na całe zakupy. Nie pozwól, żeby trendy przeszły obok ciebie. Bonprix, it's me.
Poniedziałek to taki dzień, w którym się chce pojechać do McDonald's na pyszną, świeżo mieloną kawę McCafe, która dziś kosztuje jedynie 3 zł. Łatwo o dobry poniedziałek. Wpadaj na kawę McCafe za 3 zł. Promocja dotyczy średniego lub małego rozmiaru kawy czarnej z mlekiem, cappuccino, cafe latte, flat white oraz espresso i podwójnego espresso. Szczegóły promocji i regulamin dostępne na mcdonalds.pl.
Kochanie, pracowałem cały dzień przed komputerem, nie mamy czegoś do oczu?
Mamy krople. Są w łazience, weźmiesz sobie?
Kochanie, ale one na pewno straciły ważność. Przecież kupiłaś je ponad miesiąc temu.
Oj, Paweł, to nie jakieś tam krople, tylko Wizik. One nie tracą ważności zaraz po otwarciu.
Wizik?
Tak, na suche i zmęczone oczy. Poleciła mi jej farmaceutka. Wyrób medyczny Wizik to jedyne krople na rynku, które mogą być stosowane nawet 12 miesięcy po otwarciu. Wizik. Aby dbać przez cały rok o oczy i wzrok.
Zdrovit.
Cześć, to Artur Gadowski. Zapraszam Was na plenerowy koncert zespołu IRA, który odbędzie się 9 lipca w Centrum Eventowym nad Wisłą przy ulicy Parowej 10 w Płocku. Bilety dostępne na biletomat.pl. Zapraszam serdecznie.
Reklama.
88,1.
Radio Płock FM.
'Cause if tomorrow brings something.